Wyobraź sobie, słyszysz o nowej kryptowalucie, która w tydzień zrobiła 400%. Wszyscy o niej mówią. Influencerzy, TikTok, YouTube. Myślisz, to moja szansa. Inwestujesz. A tydzień później twoje pieniądze są warte mniej niż hot dog na stacji. Witaj w świecie egzotycznych kryptowalut, najbardziej zdradliwej pułapki dla początkujących inwestorów. Witaj na kanale Pieniądze pod Kontrolą. Dziś porozmawiamy o inwestycjach, które na pierwszy rzut oka wyglądają jak szybka droga do fortuny, ale w rzeczywistości mogą być finansowym samobójem. Przeanalizujemy mechanizmy ryzyka i prawdziwe historie związane z egzotycznymi kryptowalutami. Zostań do końca, bo ta wiedza może uchronić Cię przed wielką stratą. Czym są egzotyczne kryptowaluty? Egzotyczne kryptowaluty to nic innego jak nowe, nieznane tokeny, często bez żadnego realnego zastosowania. Zazwyczaj powstają masowo, promowane są przez anonimowych twórców i mają jeden cel – szybki zysk, ale tylko dla tych, którzy je stworzyli. Przykłady? Pawcoin, Lambo Inu, Rocket Pep. To nie żart. Ludzie naprawdę tam inwestują. Mechanizm pump and dump to klasyczna manipulacja. Grupa ludzi skupuje daną kryptowalutę, robi wokół niej szum. Często za pomocą płatnych reklam, influencerów i fałszywych newsów. Kurs rośnie błyskawicznie. Gdy cena osiąga szczyt, sprzedają wszystko, a ty zostajesz z bezwartościowym tokenem. To się dzieje non-stop, a wiele osób nie rozumie, że biorą udział w grze, w której mają przegrać. Brak fundamentów i realnej wartości. Bitcoin, Ethereum mają swoją historię, ekosystem, społeczność i realne zastosowanie. Egzotyczne krypto często nie mają nic. Strona internetowa z memem, biały papier, white paper, napisany na kolanie i wielkie obietnice. Ale brak produktu, brak zespołu, brak roadmapy. A mimo to tysiące inwestują, bo może się uda. FOMO i wpływ influencerów. FOMO, czyli Fear of Missing Out. Widzisz, że ktoś zarobił 200%, boisz się, że stracisz okazję i inwestujesz. Bez żadnej analizy. Do tego dochodzą influencerzy, którzy reklamują egzotyczne kryptowaluty, bo dostają za to wynagrodzenie. Czasem w tokenach, które sprzedają, gdy tylko ty kupujesz. Jak się chronić? Zawsze sprawdzaj, kto stoi za projektem, czy zespół jest publiczny i ma doświadczenie. Czy token ma realne zastosowanie, technologie, partnerstwa? Unikaj tokenów, które mają duże zyski w krótkim czasie. To znak ostrzegawczy. Nigdy nie inwestuj więcej, niż możesz stracić. I najważniejsze, inwestuj tylko w to, co rozumiesz. Podsumowanie.
Egzotyczne kryptowaluty to jak kasyno bez reguł. Z tą różnicą, że kasyno przynajmniej pokazuje, że grasz na własne ryzyko. Na rynku krypto jesteś celem. Zanim więc włożysz tam swoje pieniądze, zastanów się, czy to naprawdę inwestycja, czy tylko ładnie zapakowana iluzja? Jeśli chcesz więcej treści o bezpiecznym inwestowaniu i finansach, zostaw suba i daj łapkę. A może już raz dałeś się złapać na taki projekt? Napisz w komentarzu. Przestrzeż innych. Podsumowanie. Egzotyczne kryptowaluty to jak kasyno bez reguł. Z tą różnicą, że kasyno przynajmniej pokazuje, że grasz na własne ryzyko. Na rynku krypto jesteś celem. Zanim więc włożysz tam swoje pieniądze, zastanów się, czy to naprawdę inwestycja, czy tylko ładnie zapakowana iluzja? Jeśli chcesz więcej treści o bezpiecznym inwestowaniu i finansach, zostaw suba i daj łapkę. A może już raz dałeś się złapać na taki projekt? Napisz w komentarzu. Przestrzeż innych.